Ze swojej strony to wszystko. Oddaję głos panu posłowi Mariuszowi Kamińskiemu. Dziękuję.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tak, o, może za głośno teraz. Troszkę ciszej. Jeszcze raz witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, dzisiaj przede wszystkim jestem na spotkaniu jako wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości. Może troszkę ciszej jednak, tak, bo mam ciężko, przepraszam za problemy drobne techniczne, a teraz lepiej. Proszę Państwa, od kilku tygodni kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości dokonuje czegoś w rodzaju objazdu Polski, zwłaszcza Polski powiatowej. Byliśmy już w około stu pięćdziesięciu powiatach w ostatnich tygodniach, na spotkaniach z mieszkańcami, na spotkaniach otwartych, gdzie rozmawiamy, dyskutujemy o najważniejszych problemach kraju, zwłaszcza problemach społecznych. Dziś też będziemy dyskutowali tu w Padwi Narodowej, w innych miastach powiatowych na ten temat. Przedstawiamy nasze stanowisko, nasz punkt widzenia jako Prawa i Sprawiedliwości, ale też przedstawiamy rozwiązania konkretnych problemów społecznych. Niewątpliwie najważniejszym problemem społecznym w tej chwili w Polsce jest problem bezrobocia. I PiS nie zamierza być bierny, nie zamierza przyglądać się temu, że rząd nic nie robi w tym, w tym zakresie. W najbliższym czasie, w, w przyszłym tygodniu odbędzie się z inicjatywy PiSu debata w parlamencie na temat aktywnego zwalczania bezrobocia. Przedstawimy nasz problem, nasz projekt ustawy, ustawy zatytułowanej Narodowy Program Zatrudniania. Jest to program skierowany przede wszystkim do ludzi młodych, przede wszystkim do Polski powiatowej, tej Polski, która wydaje się często zapomniana przez rząd. Celem tej ustawy ma być stworzenie mechanizmów aktywizujących przedsiębiorców działających właśnie na terenach zdegradowanych ekonomicznie, na terenach Polski powiatowej, gdzie bezrobocie jest bardzo wysokie, do tworzenia nowych miejsc pracy. Czekamy od października na tę debatę, bo projekt ten został złożony w październiku. Byliśmy przekonani, że rząd przedstawi swoje propozycje aktywnego zwalczania bezrobocia, ograniczania tej no niezwykle trudnej społecznie do zaakceptowania sytuacji, gdzie oficjalnie zarejestrowanych jest około dwóch i pół miliona bezrobotnych. Niestety rząd nie przedstawi swoich propozycji w przyszłotygodniowej debacie, ale nasze projekty są bardzo konkretne, opracowane przez ekspertów, zawierające konkretne wyliczenia. Także o tych sprawach społecznych chcemy przede wszystkim, o tym dyskutujemy z mieszkańcami, przedstawiamy im propozycje rozwiązań. Proszę Państwa, oczywiście dyskutujemy też o innych sprawach, między innymi, no to są sprawy szczególnie mi bliskie, dotyczące korupcji. W ostatnich latach niestety walka z korupcją w Polsce, zwłaszcza ta walka na szczytach władzy, została mocno ograniczona.
Oczywiście ja cieszę się z każdej sytuacji, gdzie osoba, która dopuściła się korupcji, która pełni funkcję publiczną, zostaje zatrzymana przez organa ścigania, zostaną jej postawione zarzuty, bo jest to niezwykle ważne. I cieszę się, że ujawniono ten proceder no, na szczytach władzy akurat województwa podkarpackiego. To dobrze, że w tym wypadku organa ścigania okazały się skuteczne. Natomiast ta sprawa związana z tymczasowym, z wnioskiem o tymczasowe aresztowanie marszałka Karapyty pokazuje, jest jakby kolejnym przykładem kryzysu wymiaru sprawiedliwości. Takich przykładów można by podać cały szereg w ostatnim czasie. Sprawa uniewinnienia winnego, oskarżonego o zbrodnię na Wybrzeżu w siedemdziesiątym roku byłego wicepremiera Kociołka, gdzie sąd uznał, że jest to osoba niewinna. Sprawa Sawickiej. Wcześniej mieliśmy przykład niezwykle bulwersujący zachowania prezesa Sądu Okręgowego w Gdańsku, sędziego Milewskiego, który na anonimowy telefon asystenta ministra był gotów yy, wyznaczać terminy rozpraw w sprawie Amber Gold, tak żeby rząd był zadowolony. No to pokazuje, że coś złego dzieje się w wymiarze sprawiedliwości i ta sfera funkcjonowania naszej demokracji wymaga no, bliższemu przyjrzeniu się i też no, podjęciu pewnych działań, bo nie może być tak, że władza sądownicza nie podlega żadnej kontroli społecznej. Mamy do czynienia z wyrokami, które niezwykle bulwersują, które są sprzeczne z elementarnym takim poczuciem praworządności, sprawiedliwości i przyzwoitości. Nawiązuję tutaj do, do głośnej sprawy związanej z marszałkiem Karapytą, gdzie prokuratura wystąpiła o tymczasowe aresztowanie. Wydaje się, że było to całkowicie racjonalne i zgodne z interesem wymiaru sprawiedliwości stanowisko prokuratury, gdyż obawa matactwa jest absolutnie oczywista. W momencie, kiedy marszałek Karapyta znowuż wraca do urzędu, kiedy stawiane mu są zarzuty korupcyjne, kiedy stawiane mu są niezwykle bulwersujące zarzuty wykorzystywania seksualnego podległych mu urzędniczek, no, no to jest sytuacja, która stwarza mu możliwość mataczenia w sprawie, ponowne wrócenie i objęcie funkcji marszałka. Więc decyzja sądu jest absolutnie niezrozumiała, a zachowanie sędzi, która w pierwszej instancji nie przyjęła wniosku prokuratury o tymczasowe aresztowanie, no musi bulwersować. Nie może być tak, to rzeczywiście nie licuje z powagą i godnością sądu, aby sędzia komentowała w sposób całkowicie niemerytoryczny Swoje orzeczenia. Moim zdaniem było to błędne orzeczenie sądu. Wniosek o tymczasowe aresztowanie był absolutnie zasadny. Istnieje obawa matactwa. Niestety tak się nie stało. Miejmy nadzieję, że, że marszałek zostanie jak najszybciej odwołany z pełnionej funkcji, tak żeby nie miał dostępu do dokumentów, żeby nie miał dostępu do urzędników, którzy mogą mieć wiedzę, którzy mogą być świadkami w tej aferze korupcyjnej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi bardzo serdecznie. Ja popełniłam wpadkę, także nie obeszło się bez gafy. Jest na konferencji prasowej również obecny pan poseł Jan Warzecha, członek Zarządu Okręgowego Prawo i Sprawiedliwość. Także witam bardzo serdecznie obu panów posłów. I przechodzimy teraz do części pytań. Czy ktoś z Państwa chciałby zadać pytanie? Na pewno jakieś pytania są. Proszę.
Dzień dobry, Marek Patyk, Polskie Radio Rzeszów. Panie ministrze, chciałem zapytać, panie pośle, przepraszam. Chciałem zapytać, czy nie odnosi pan takiego wrażenia, że obecnie służby takie jak pan, który pan tworzył C B A, zajmują się bardziej ochroną, no nazwijmy to grupy rządzącej, niż tym, do czego faktycznie zostały powołane. Sam pan wspominał przed chwilą, że działania wymiaru sprawiedliwości, działania służb zostały znacznie ograniczone.
Tak, zgadzam się jakby z tą sugestią zawartą w pytaniu. Rzeczywiście w mojej opinii, ja już niemal cztery lata temu przestałem być szefem C B A. C B A, które zostało powołane jako służba specjalna do walki z korupcją na szczytach władzy, w dużej mierze niestety tego zadania nie realizuje. Szefowie obecni C B A cały czas podkreślają, że ich zdaniem ta prawdziwa korupcja to jest korupcja w samorządach. I oczywiście trudno się z tym nie zgodzić, że ta patologia dotyczy samorządów i pewnie jeżeli chodzi o ilościowo, o, o, o ilość przestępstw korupcyjnych, to z racji tego, że, że samorząd no, jest tą instytucją niezwykle rozbudowaną, to, to, to pewnie tak jest. Natomiast najważniejsze jest ściganie korupcji na szczytach władzy. Ja tutaj niestety nie widzę żadnych osiągnięć ani żadnych zaangażowań służb odpowiedzialnych za walkę z korupcją. Nawet ostatnio bulwersująca sprawa ministra Nowaka i jego zegarków też pokazuje mimo wszystko opieszałość Centralnego Biura Antykorupcyjnego, gdyż do tej pory no, cały czas mowa jest o tym, że C B A dokonuje analizy przedkontrolnej całej tej sprawy, zamiast wkroczyć z kontrolą, badać oświadczenia majątkowe ministra Nowaka, wyjaśnić do bólu, skąd te zegarki, jak długo te zegarki były w jego posiadaniu, kto je nabywał, jaka jest wartość. Co więcej, wiemy, że sam minister przyznaje, że zegarki pożyczał od swoich kolegów reprezentujących firmę, która uzyskała szereg niezwykle intratnych kontraktów reklamowych od instytucji publicznych, od spółek Skarbu Państwa. I to też wymaga wyjaśnienia, w jakich okolicznościach te kontrakty były zawierane, czy to, że są to koledzy ministra Nowaka, miało wpływ na to, że firma Że firmy te uzyskiwały no, niezwykle intratne, wielomilionowe kontrakty od instytucji państwowych. I tutaj y, mówienie o tym, że C B A wszczęło już od kilku tygodni, prawda, mówi się o tym, że C B A wszczęło analizę przedkontrolną, jest dla mnie zaciemnianiem sprawy, jest zupełnie nieadekwatne. Tu powinny być szybkie, zdecydowane działania wyjaśniające. Widać, że nie ma tego zdecydowania w wyjaśnieniu tej sprawy, a być może mamy sytuację, mamy do czynienia z sytuacją rozwodnienia tej sprawy i tworzenia swego rodzaju parasola ochronnego dla ministra Nowaka. Jak długo może trwać analiza przedkontrolna? To wcale nie jest w ogóle wymagane dokonywanie takiej analizy. Takiej analizy dokonuje się w sytuacji, kiedy kwestie prawne są bardzo niejasne i wówczas analizuje się, w jakim kierunku mogłaby ewentualna kontrola mieć miejsce. Tu mamy do czynienia z sytuacją niezwykle bulwersującą opinię publiczną i obowiązkiem C B A, C B A jest szybkie wkroczenie i wyjaśnienie tej sytuacji.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa chce zadać pytanie?
Czy w takim wypadku, panie pośle, ma pan, macie państwo z pewnością aspiracje przejąć po przyszłych wyborach ster władzy? Ostatnie sondaże pokazują, że idzie wam w górę. A czy jako szef C B A ma pan pomysł na to, żeby tego typu służby były odsunięte od rąk polityków, żeby ta władza nie przechodziła, władza w tych służbach nie przechodziła wraz ze zmianą, jaka się odbywa w wyniku głosowania, czyli w wyniku wyborów. Żeby te służby były na tyle niezależne, a ich szefowie na tyle odważni, żeby się właśnie odważyli politykom z górnych półek jednak wyciągać to, co chcieliby zamienić polityka.
Zgadzam się z panem i chcę powiedzieć, że kiedy powstawała ustawa o C B A, ustawodawca chciał maksymalnie zabezpieczyć szefa C B A przed możliwymi naciskami ze strony przełożonych. Chciał, aby funkcja ta była no, właśnie niepodatna na, na wszelkiego typu wpływy ze świata polityki. Między innymi wprowadził kadencyjność szefa C B A. Kadencja szefa, szefa C B A trwa cztery lata i nie pokrywa się z kadencją parlamentu. W związku z tym to jest dobre rozwiązanie, żeby nawet nominowany przez konkretnego premiera szef C B A po zmianie rządu dalej mógł pełnić swoją funkcję. Wydawało się, że na początku tak, że taka możliwość będzie honorowana przez aktualnie rządzących. Niestety ja zostałem odwołany przez Donalda Tuska po ponadrocznej współpracy z nim przed upływem kadencji. Pretekstem była afera hazardowa do odwołania mnie. To świadczy o tym, że obecnie rządzący nie zamierzają honorować niezależności szefa C B A. Co więcej, wydaje się, że na funkcję obecne, jeżeli chodzi o obecne kierownictwo, zostały powołane osoby, które no, z pełną świadomością nie chcą zbyt blisko przyglądać się interesom rządzących, tak żeby nie narażać się na takie sytuacje, na jakie ja byłem narażany.
i moi współpracownicy. Także niestety ten model teoretyczny słusznie powinien zakładać właśnie tę pełną, jak największą niezależność od szefa C B A od aktualnie rządzących, bo tam, gdzie jest realna władza, tam też rodzą się pokusy korupcyjne. I po to zostało powołane C B A, żeby przyglądać się również aktualnie rządzącym, czy przede wszystkim aktualnie rządzącym, żeby uniemożliwić działania korupcyjne. I walka z korupcją powinna być traktowana całkowicie ponadpartyjnie. Niestety w Polsce tak się nie stało. Wydaje się, że Platforma Obywatelska nie rozumie, na czym polega istota walki z korupcją. Ale no, rzeczywiście, tak jak pan redaktor wspomniał, miejmy nadzieję, że, że po najbliższych wyborach sytuacja ulegnie zmianie, że znowuż będzie można walczyć z korupcją na szczytach władzy w naszym kraju. W tej chwili wydaje się, że działania C B A, to podkreślają właśnie też szefowie tej instytucji, są skoncentrowane na samorządzie i po części oczywiście należy to robić, natomiast nie widzę żadnych działań aktywnie przecinających powiązania korupcyjne, wyjaśniających dwuznaczne sytuacje na szczytach władzy wokół rządu. A takich sytuacji bulwersujących opinię publiczną jest bardzo wiele.
Pan chciał jeszcze zadać pytanie. Od mieszkańców będzie później na spotkaniu. Pan jeszcze pytanie?
Jeśli można, chciałbym pociągnąć. Czy macie Państwo pomysł na to, w jaki sposób zabezpieczyć się, żeby jak najbardziej tego typu służby, mówię, oddalić od ekipy rządzącej, bez względu na kolor, który w momencie przejmuje władzę? Czy macie pomysł na to, żeby uniezależnić te służby od potencjalnych ekip rządzących po sobie następujących? Żeby nie było takich sytuacji, że aktualny szef C B A, czy w ogóle jakichkolwiek tego typu służb sprząta po prostu po swoich, albo tak jak powiedziałem, zamiata pod dywan. Czy macie Państwo na to pomysł? O to mi chodziło pytanie.
Tutaj sytuacja jest bardzo trudna, bo mimo tego ustawowego zabezpieczenia w postaci wprowadzenia kadencji dla szefa C B A, nie pokrywającej się z kadencją parlamentu, no ten, ta intencja ustawodawcy nie została przez aktualnie rządzących uszanowana i wydaje się, że jest to kwestia pewnej kultury politycznej, pewnych standardów, które powinny być przestrzegane. Natomiast jeżeli nie ma dobrej woli ze strony tych, którzy posiadają aktualnie większość w parlamencie, to rzeczywiście nawet najlepsze rozwiązania ustawowe no, nie spełniają oczekiwań, jakie były pokładane. Także na pewno trzeba chronić w jak największym stopniu niezależność szefa C B A, niezależnie od tego, kto go powołał i kto tą, kto tę funkcję pełni, pod warunkiem, że jest to szef C B A zdecydowany na przyglądanie się rządzącym, aktualnie rządzącym, bo po to została stworzona specjalna służba Do walki z korupcją, aby właśnie przyglądać się rządzącym, nie kłaniać się im, nie stawać na baczność, nie salutować, ale przyglądać się interesom rządzących i wszędzie tam, gdzie jest łamane prawo, gdzie jest narażony interes publiczny, te służby powinny odważnie i zdecydowanie wkraczać. Ja mogę podać jeden przykład niezwykle mnie bulwersujący, pokazujący, jak działają obecne władze. To jest przykład, który przekazali mi funkcjonariusze, kiedy zmieniło się kierownictwo, przyszli nowi, nowi szefowie, odbyło się spotkanie funkcjonariuszy delegatury warszawskiej ze swoim nowym przełożonym i na pytanie właśnie, jak on widzi działalność delegatury, usłyszeli w odpowiedzi od właśnie jednego z członków kierownictwa C B A, że no będziecie zajmowali się samorządem na Mazowszu, ale z pominięciem Warszawy, bo to już jest wielka polityka, a my w politykę się nie mieszamy. No tak nie można podchodzić do, do walki z korupcją. To jest, to jest absurd. Takich rzeczy nie wolno wręcz tolerować w służbie, która ma właśnie przyglądać się rządzącym. I nie bać się zarzutów, często formułowanych przez osoby, które mają coś do ukrycia, że właśnie jest to polityczne. Wiem, że, że tego typu działania były podejmowane, żeby zdyskredytować służby, które walczyły z korupcją, ale tym nie wolno się przejmować i szef C B A musi działać zawsze odważnie, zdecydowanie, niezależnie od ataków, jakie są na niego kierowane.
Tomasz Lejko, Gazeta Codzienna Nowiny, Radio R D Małopolska. Ja mam dwa pytania. Pierwsze odnośnie korupcji w piłce nożnej, bo tym się C B A również za Pana czasu zajmowało. Zewsząd są naciski, żeby to te śledztwa, bo to jest wielowątkowa sprawa, żeby jak najszybciej zakończyć. Czy Pana zdaniem w tej sprawie zrobiono wszystko, czy jeszcze jest coś do zrobienia? A drugie pytanie do Pana jako wiceprezesa Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ mieszkańców na pewno te sprawy interesują, ale jesteśmy na ścianie wschodniej tak zwanej, gdzie jest szczególny problem bezrobocia. Ten pomysł na początek, jeśli Państwo przejmiecie rządy w Polsce, żeby tę sytuację poprawić, mówię konkretnie tutaj o naszym regionie, o tej ścianie wschodniej.
Mhm. Jeżeli chodzi o korupcję w piłce nożnej, to rzeczywiście w okresie, kiedy kierowałem Centralnym Biurem Antykorupcyjnym, wspólnie z prokuraturą wrocławską prowadziliśmy bardzo intensywne działania dotyczące ujawnienia skali korupcji i ilości osób zaangażowanych w ten haniebny proceder. Kiedy byłem odwoływany, to już ponad dwieście osób ze świata piłkarskiego, sędziów, piłkarzy, trenerów usłyszało zarzuty korupcyjne. Moim zdaniem niestety nie wyciągnięto, mówię o środowisku piłkarskim, nie wyciągnięto konsekwencji ze skali ujawnionego zjawiska. I mimo to, że część na przykład z tych osób, którym postawiono zarzuty, dobrowolnie poddała się karze, przyznała się do, do popełnionych przestępstw, to dalej one funkcjonują w świecie piłkarskim. Trenerzy, którzy zostali skazani lub mieli wyroki w zawieszeniu, znowuż wracają do ekstraklasy i zaczynają trenować czołowe drużyny, a niestety niektórzy Głęboko nad tą ubolewam. Z piłkarzy, którzy przyznali się do udziału w procederze korupcyjnej w piłce nożnej, znajdują się nawet w reprezentacji Polski. Wydaje mi się, że to już jest zbyt duży honor, niezależnie od umiejętności piłkarskich zawodników, to jeśli chcemy tę plagę również na przyszłość wyplenić, to zbyt wielkim honorem jest dla osoby, która przyznała się do korupcji, która nawet dobrowolnie poddała się karze, jest występowanie w reprezentacji Polski, chociaż być może umiejętności piłkarskie wskazują, że, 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 że są to umiejętności wysokie. Także tu jestem rozczarowany tym, że środowisko piłkarskie stara się tę sprawę bagatelizować i jak najszybciej o niej zapomnieć. No, efekty będą takie, że być może w, w przyszłości znowuż będziemy mieli do czynienia z korupcją piłkarzy w piłce nożnej na wielką skalę. A przecież to nie tylko jest kwestia mm, no, manipulowania emocjami kibiców, prawda, manipulowania tymi wydarzeniami sportowymi, ale również to jest kwestia finansowa. Są przecież zakłady bukmacherskie, zakłady piłkarskie. Ustawianie tych meczów no, powoduje, że w sposób nielegalny transferowane są pieniądze, także to jest poważna patologia. A druga sprawa, o której Pan wspomniał, tak, oczywiście, ja przede wszystkim przyjechałem dzisiaj na spotkania z mieszkańcami, nie jako były szef C B A, ale jako wiceprezes moim zdaniem jedynego poważnego ugrupowania opozycyjnego wobec obecnie rządzących, żeby porozmawiać o najważniejszych problemach społecznych. A takim problemem jest niewątpliwie problem bezrobocia, problem ubożenia, problem sytuacji polskich emerytów i rencistów, którzy w wielu wypadkach mają głodowe emerytury i renty, i chcemy przedstawiać konkretne propozycje rozwiązań, jakie ma Prawo i Sprawiedliwość. Nie wystarczy tylko opisać sytuację, że jest zła, fatalna, ale również trzeba przedstawiać konkretne rozwiązania, jak ograniczyć te zjawiska, i my takie rozwiązania mamy. My wymusiliśmy w przyszłym tygodniu debatę w Sejmie na temat bezrobocia, gdzie właśnie projekt naszej ustawy o Narodowym Planie Zatrudniania, programie zatrudniania będzie prezentowany w Sejmie. Rząd nie przedstawił żadnego alternatywnego pomysłu. Mam nadzieję, że rząd nie odważy się naszej ustawy i naszych propozycji odrzucić, że rzeczowo przyjrzy się tym konkretnym propozycjom, bo interes obywateli, zwłaszcza tych, którzy nie mają pracy, jest najważniejszy, niezależnie od tego, kto zgłasza jakiś pomysł, jeśli to jest dobry pomysł, a nasze pomysły są dobre, opracowywali je wybitni eksperci od polityki społecznej. Mam nadzieję, że rząd nie będzie kierował się fałszywie rozumianym jakby takim poczuciem tego, że opozycja nigdy nie ma dobrych, merytorycznych pomysłów, że tym razem z uwagi na wagę sprawy i rangę sprawy, jakim jest właśnie ograniczanie bezrobocia w naszym kraju, te pomysły przyjmie i parlament zaakceptuje działania, jakie my zaproponujemy.
To jeszcze jedno pytanie, Kasper Strzykowski z portalu hejnalec kropka p l. Chciałbym jakby dościślić kwestię właśnie tych problemów. Wspomniał Pan na początku, że jeździcie po, pod, po Polsce, też po Podkarpaciu, no i właśnie pytanie jakby takie dopytujące, czy prócz bezrobocia, jakie Pana zdaniem problemy są charakterystyczne dla naszego regionu? Mówimy o zubożeniu, mówimy o bezrobociu, czy coś jeszcze ewentualnie jest szczególnie wskazywane przez mieszkańców województwa podkarpackiego?
Na pewno jeżeli chodzi o mniejsze miejscowości, małe miasta, również sytuacja emerytów i rencistów jest niezwykle dramatyczna. Często są to emerytury, renty no rzeczywiście w wysokości takiej, które uniemożliwiają godne przetrwanie od pierwszego do pierwszego. Mamy też konkretne propozycje. Będziemy domagali się od rządu, aby te najniższe renty i emerytury e, przestały być opodatkowane. Jest rzeczą no, niesłychaną, że wypłaca się ludziom renty i emerytury często poniżej tysiąca złotych, a od tego jeszcze rząd pobiera osiemnastoprocentowy podatek dochodowy. Uważamy, że w wypadku tych najbiedniejszych emerytów i rencistów y, rząd powinien zrezygnować z pobierania podatku. Można w sposób szybki i konkretny pomóc ludziom, którzy są w najtrudniejszej sytuacji. O tym rozmawiamy też. Rozmawiamy też o funduszach unijnych, o tych miliardach euro, które trafiły do Polski w ostatnich latach i wspólnie zastanawiamy się z mieszkańcami, gdzie są te pieniądze, co się z nimi stało, dlaczego tak marnotrawione są pieniądze, które miały unowocześnić Polskę. Tutaj sytuacja jest bardzo niepokojąca. Wydaje się, że szereg środków, które były przeznaczone na modernizację naszego kraju, zostało zmarnotrawiona w wyniku niekompetencji i korupcji. I mamy tutaj konkretne przykłady, o których dyskutujemy, właśnie tej straszliwej niekompetencji, korupcji również przy wydawaniu środków unijnych. I, i, i to jest też no, jakby jeden z elementów sytuacji w kraju, który w naszej opinii powoduje, że ten rząd powinien jak najszybciej zakończyć swoją działalność.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? W takim razie dziękuję. Dziękuję posłom za udział, dziękuję Państwu.
Dziękujemy bardzo.
Zamykam konferencję.